Dzisiaj taki powrót do korzeni. Cześć, tutaj Elfik, tak w ogóle. Kiedy zaczynałam swoją przygodę z rysowaniem, to prawie zawsze były to realistyczne portrety ołówkiem. A nawet kiedy nie rysowałam portretów, to też prawie zawsze sięgałam właśnie po ołówek. Dlatego dzisiaj znów przywołamy to narzędzie i spróbujemy się dowiedzieć, czy przez 15 lat czegoś się nauczyłam. I postaram się odpowiedzieć na odwieczne pytanie, czy ołówek wolno rozmazywać? I osobom ambitnym proponuję policzyć, ile razy słowo ołówek padło w dzisiejszym filmie. Łatwe to nie będzie. Zapraszam do oglądania. Podstawowym pytaniem, jeśli chodzi o rysowanie ołówkami, jest to, czy wolno je rozmazywać. Pamiętam, że kiedy zaczynałam pisanie bloga, jakoś w 2005-2006, to na forach artystycznych właśnie o to ludzie się kłócili. Teraz artystyczne dramy są takie nieco bardziej zaawansowane, ale wtedy to był nasz największy problem. Piękne czasy. Miło wspominam. Społeczność artystyczna zauważyła wtedy, że kiedy rozmazujemy ołówek, to tworzą się takie brzydkie plamy. Plamy tworzyły się dlatego, że większość osób używała do tego palca, a na palcach zbiera się pot, tłuszcz, kurz i Cthulhu i wielcy przedwieczni wiedzą co jeszcze. Ja się wtedy czułam takim trochę wieszczem, bo najpierw odkryłam, że rozmazywanie palcem to zło, a potem, że można rozmazywać, ale tylko wacikiem i tylko w tle. Dziś jestem wielką fanką papierowych wiszerów, bo są łatwe do wykonania i bardzo precyzyjne. Zatem zróbmy sobie wiszer. Już. Tematem tego odcinka jest jednak rysunek hiperrealistyczny, więc warto wspomnieć o tym, dlaczego stosowanie wiszerów w tym stylu jest takie istotne. W hiperrealizmie chodzi o to, by ukryć linię ołówka, kredki, pędzla. Indywidualne pociągnięcia czy kreski mają być niewidoczne, co sprawia, że w rysunku słabiej odznacza się sam artysta, a bardziej jego temat. Spójrzcie dla kontrastu na ten rysunek. Przedstawia konkretny budynek, ale w tej rozedrganej kresce widać bardzo dużo samego artysty i jego sposobu patrzenia na świat. Kreska jest bardziej charakterystyczna i gdy znów gdzieś zobaczymy rysunek tego samego artysty, to na pewno możemy go skojarzyć. A w hiperrealizmie tego już niestety nie ma. I właśnie dlatego osoby pragnące dowiedzieć się czegoś więcej odsyłam do filmu podlinkowanego w karcie na górze, bo tam wyjaśniam, dlaczego wszyscy przeciwnicy hiperrealizmu są w błędzie. Już zapomniałam, o czym miałam mówić. A tak, o wiszerach. Wiszer pomaga nam dokładnie zapełnić pory w papierze i wykonać dość szybko tło lub podkład, na który potem nałożymy kolejne warstwy ołówka. Zrobienie równych warstw może trochę potrwać i nawet jeśli na początku wygląda to bardzo niechlujnie, to spokojnie można kontynuować pracę. W trakcie robienia tych rozmazywanych warstw warto niektóre miejsca odświeżać co jakiś czas gumką, najlepiej taką, która nie jest taka gumiasta, bo one zostawiają bardzo brzydkie ślady. Ważny w tym miejscu jest także papier, ponieważ źle dobrany nie będzie współpracować z wiszerem. Ja tutaj używałam szkicownika z Moleskine, nie wiem dokładnie którego, bo oderwała mi się nalepka, ale prawdopodobnie to ten, który podlinkowałam w opisie, o ile nie zapomniałam podlinkować. I muszę tutaj powiedzieć, że niestety budżetowo nie było. Miałam kiedyś kampanię z Moleskine na Instagramie i wysłali mi bardzo dużo szkicowników, więc korzystam z nich sobie ile wlezie, bo je bardzo lubię. I nawiasem mówiąc, kiedy robiłam ten średniowieczny, skórzany szkicownik, to użyłam do niego niechcący szkicownika, który kosztował 150 zł, bo nie wiedziałam, ile on kosztuje i dopiero kiedy sprawdzałam sobie do filmiku, to wyszło, że ze 150, także no. Ale miał fajne kartki bawełniane, 100%. Ale osobom o mniejszym budżecie klasycznie polecam Bristol z SMLT. Wiszery także robiłam z gładkiego papieru, tego samego, na którym rysowałam, ale powiem, że taki bardziej szorstki także się nada. Najważniejsze jest to, by kartka, na której rysujemy, była gładka. A na wiszer najlepiej nada się papier, który jest cienki, bo taki jest dużo łatwiej zwinąć. Kiedy mam już gładki podkład, to biorę się za detale. Zwykle zaczynam od miękkich ołówków i w tym wypadku pracowałam na ołówkach Faber Castell, których gama jest bardzo szeroka. Dlatego do najciemniejszych miejsc zazwyczaj, choć nie zawsze, wystarczał mi 4B, który sam w sobie jest już bardzo ciemny. W Kohinorach odpowiednikiem byłby prawdopodobnie 6B. Miękkie ołówki stopniowo zamalowywałam coraz twardszymi, kończąc na 2H. Jestem wielką fanką ołówka 2H, ponieważ przy dość mocnym nacisku on dokładnie, ale jasno pokrywa papier, co jest idealne do rysowania chociażby skóry. W pewnym sensie on blenduje pozostałe ołówki, dając ten taki efekt gładkości. I może Wam się wydawać, że kiedy rysujemy osobę starszą, to nie na gładkości nam zależy, ale ja mam na myśli w tym momencie gładkość pokrycia papieru, a nie samej skóry, którą rysuję, bo tam wciskam tyle detali, ile jest to możliwe. W tym miejscu muszę dodać, że na filmiku widzicie, jak zaczynam rysunek w lewym górnym rogu i stopniowo przesuwam się w dół.
Na każdym nowym obszarze stosuję tą kolejność, o której opowiadam w tym filmiku. Idealnie byłoby pokazać każdy etap osobno, czyli najpierw na całej kartce rozmazany podkład, potem detale, potem rozjaśnienia, ale ołówki się bardzo mocno rozmazują, dlatego najlepiej cieniować obszarami. No i lepiej to wygląda na Instagramie, kiedy robimy zdjęcia typu work in progress. Uważam, że bardzo dobrym pomysłem jest odświeżanie sobie co jakiś czas miejsc, które się zabrudziły. Brud nie jest błędem, ołówki są takim medium, przy którym można się go spodziewać. Warto jednak nie dopuścić do tego, by grafit na amen wbił się w strukturę kartki. A to może się stać zupełnie przypadkiem, gdy na przykład przejedziemy sobie po nim wiele razy ręką. Dlatego odświeżanie co jakiś czas dobrą gumką do mazania powinno być nawykiem. Skoro o gumkach do mazania mowa, to tradycyjnie polecam precyzyjne gumki elektryczne. Najlepszym gadżetem ever jest taka, która ma bardzo cieniutkie wkłady i pozwala na wymazywanie najdrobniejszych detali. Do wymazywania najdrobniejszych detali i bardzo jasnych punktów używam jej, gdy jest włączona i tak zastrugana. Ostrzę ją sobie o osobną kartkę. A do lekkiego rozjaśniania niektórych miejsc, gdy jest wyłączona. Takiego delikatnego rozjaśniania wymagają na przykład brzegi zmarszczek. Są wtedy takie bardziej trójwymiarowe na kartce. Jeśli jakieś rozjaśnienie wyszło mi zbyt agresywnie, to delikatnie przyciemniam je ołówkiem 2H. Nawiasem mówiąc, ta elektryczna gumka mnie trochę uratowała, bo rysunek mi się ubrudził czymś lekko klejącym i myślałam, że już po nim, ale na szczęście lekko zdarłam to właśnie gumką, nie naruszając przy tym struktury kartki. A wiecie, jak to jest, kiedy pracujecie nad rysunkiem tak z 10 dni? No i w tym wypadku ten rysunek właśnie tak na oko zajął mi 10 dni. Uczciwie Wam powiem, że to jest dosyć mało jak na hiperrealizm. Kiedy obserwuję choćby Heather Rooney na Instagramie, która od 5 dni już rysuje sobie ten sam sweter i nawet nie jest w połowie, to mam wielki szacunek do niej za cierpliwość. Ja cierpliwości nie mam. Mam za to życie i jest mi potrzebny zdrowy art-life balance. Ale jeśli ktoś chce uzyskać spektakularny efekt i ma na to czas, to niech robi dokładnie to samo, o czym mówiłam w filmie, tylko na większym formacie i dużo, dużo, dużo wolniej. Polecam wykupienie sobie na ten czas dostępu do jakiejś apki z audiobookami, podcastami czy lekcjami języka. Odczuwam także wielką wewnętrzną potrzebę wytłumaczenia, dlaczego zdecydowałam się narysować właśnie księcia Filipa. Z jednej strony uważam, że uczczenie pamięci zmarłej osoby rysunkiem wydaje mi się takie naturalne, ale z drugiej w przypadku osób prowadzących media społecznościowe jest to takie trochę żerowanie na nagłym skoku popularności osoby, która właśnie zmarła. Zdjęcie, na podstawie którego rysowałam, miałam pobrane z zamiarem narysowania go już w 2019, ale chyba dopiero śmierć księcia Filipa uświadomiła mi, jak bardzo podobał mi się jego luz i kontrast wobec zachowania pozostałych członków rodziny królewskiej.
Uwielbiam ten fragment z serialu The Crown, gdzie wszyscy ustawiają się do zdjęcia i bardzo krzyczą, a on po prostu wstał, kazał im się zamknąć, a potem do fotografa powiedział: rób zdjęcie.
Can we at least have some element of focus? Christ's sake! Take the photo!
I można oczywiście powiedzieć, że jest to fantazja twórców serialu, ale jest też autentyczny, całkiem współczesny filmik, na którym książę Filip krzyczy do fotografa i to już jest autentyk. I to mi się podoba. Ciężko jest oczywiście trafnie przewidzieć, czy polubiłbyś się z osobą, której nigdy nie poznałeś, ale mam wrażenie, że akurat z księciem Filipem to bym się dogadała. Też się robię taka niecierpliwa na sesjach zdjęciowych. Rozważam wysłanie tego rysunku do pałacu Buckingham, ale tak zastanawiam się nad pewnym czynnikiem ludzkim tego, nie wiem po prostu, czy wypada. Jak wiecie, wysyłałam już kiedyś rysunek do pałacu Buckingham i był to portret królowej Elżbiety w dokładnie tym samym stylu. I nie żebym uważała, że królowa go trzyma na biurku, ale tak fajnie pasowałyby do siebie te dwa portrety. To tyle. Mam wrażenie, że się trochę rozgadałam, dlatego od razu przejdźmy do Q&A. No może nie od razu, bo jeszcze przypomnę, że jeżeli chcielibyście, aby wasze pytanie miało szansę pojawienia się w Q&A, to koniecznie piszcie je z literką P w nawiasie kwadratowym i jeżeli macie jakieś ciekawe pytanie, to naprawdę polecam dodać tą literkę P, bo bardzo często tego typu pytania inspirują całe odcinki i stają się takim jakby głównym tematem odcinka, więc jeżeli dla kogoś jest to jakiś zaszczyt, to niech będzie. Pytanie od Ginewry. Czy mama już wie, co się stało z jej butami? Jaka była jej reakcja? Myślę, że to pytanie jest takim doskonałym pretekstem do tego, by odsłonić przed wami taki troszeczkę brutalny świat YouTube. Otóż pewne rzeczy są tak czasem reżyserowane i w tym wypadku sytuacja z butami polegała po prostu na tym, że ja moją mamę uprzedziłam, że potrzebne mi będą buty i mama specjalnie znalazła takie, które mogła poświęcić. Dialog <laughs> wyglądał mniej więcej tak. Mamo, potrzebne mi buty. Do czego? Książkę będę robić. Aha. No, także wiecie, czasem na YouTube są takie niewinne rzeczy, niewinne kłamstewka w stylu, że wydaje się, że coś było kręcone jedno po drugim. Tak, jest to specjalnie powiedziane, że spontanicznie przychodzi mi jakiś pomysł i że spontanicznie go realizuję, ale tak naprawdę to pewne rzeczy są troszeczkę pod scenariusz. Mam nadzieję, że Nie zrobiło się wam przykro z tego powodu, że tak czasem brutalnie jest. I u mnie też tak czasem jest, no. Muszę to powiedzieć. Maciek pyta, czy będzie można gdzieś przeczytać twoją książkę, opowiadanie fantasy, o którym mówiłaś w odcinku o Cersei i Zenobii. Tak, będzie można. Jak wspominałam, mam współpracę z wydawnictwem i będę wydawać po kolei wszystkie dzieła, <laughs> jakie napisałam, ale wszystko po kolei. Pierwsza rzecz wychodzi już niedługo, ale nie jest to rzecz akurat związana z tą historią, tylko coś innego. Także we are in touch. Skąd bierzesz muzykę jak z Wiedźmina do filmów? Czy masz jakieś biblioteki dostępne? Pyta Alicja. Jestem w sieci partnerskiej LifeTube i oni mi dali dostęp do biblioteki Epidemic Sound i polecam ją sobie, świetnie mi się współpracuje. Tylko ponieważ ja jestem w sieci, to ja z niej korzystam za darmo, ale nie wiem, ile dostęp do niej kosztuje normalnie, a wcześniej korzystałam z Audio Network.